Pierwszego listopada grupa wolontarystyczna Agrafka ruszyła z realizacją ogólnopolskiej kampanii dziewiętnaście dni przeciwko przemocy i krzywdzeniu dzieci oraz młodzieży. Powiedzmy, cóż to za kampania, akcja, jaki jest jej cel?
Jest to bardzo wyjątkowa kampania na szczeblu ogólnoświatowym. Bardzo wiele osób, inicjatyw włącza się w nią. Jest to kampania, która ma na celu uświadomienie ludziom, jak objawia się przemoc, jak może się ona kryć i możemy jej nie zauważyć. I też przeciwdziałamy po prostu, tak jak sama nazwa wskazuje, przemocy i krzywdzeniu dzieci i młodzieży.
Zanim powiemy, jakie działania są przez Was realizowane, powiedzmy, kogo zaprosiliście do współpracy.
Do współpracy zaprosiliśmy przede wszystkim szkoły, bo tam y, przemoc y, od dziecka w sumie y, chcemy ją chcemy dzieci uświadamiać po prostu, czym jest przemoc, jak mogą reagować na nią, w jaki sposób. Y, Zaprosiliśmy również policję, y, straż miejską y, i oczywiście Pabianiczan, aby się również w to włączyli.
No to teraz przejdźmy do tych działań. dziewiętnaście dni, dziewiętnaście mini działań.
Tak, jest to dziewiętnaście mini działań na naszym fanpage'u oraz wydarzeniu. Są codziennie udostępniane posty. Są to posty informacyjne, są to posty w formie filmików, z wywiadów z ekspertami. Są to posty przede wszystkim, aby włączyć ludzi do dyskusji, jak oni to widzą. Oraz zaplanowany jest happening na dziesiątego listopada, który będzie symbolicznym happeningiem polegającym na rozwnoszeniu pomarańczowych wstążek po naszym mieście. Kolor pomarańczowy wynika z tego, że jest to kolor ostrzegawczy i ma być to taka lampka wśród ludzi, że może wtedy, w tym momencie coś się dziać, a możemy tego nie widzieć u danej osoby.
A szkoły, policja, współpraca z nimi i mini działania razem z nimi prowadzone.
Tak, tutaj chcemy zachęcić do godziny wychowawczej, aby podczas tej godziny dzieci były uświadamiane, była przekazywana im wiedza, jak mogą reagować na tą pomoc i również jak ona się objawia.
A jeśli chodzi o pabianiczan, którzy chcą dołączyć do akcji, w jaki sposób mogą to zrobić?
Oczywiście pabianiczanie mogą dołączyć przez komentowanie i udostępnianie naszych postów, aby coraz więcej ludzi wiedziało, że jest taka kampania, poprzez ustawienie naszej nakładki na zdjęcie profilowe i włączenie się do happeningu, aby też otrzymać tą wstążkę.
Jakie będą, jakie są efekty takiej kampanii? Prowadzicie ją nie po raz pierwszy.
Na pewno efektami jest to, że coraz większa liczba osób jest świadoma, co to jest przemoc, jak się ona objawia i też to, że czasem przemoc może być niezauważona, gdzieś ukrywana na samym dnie. I myślę, że to jest głównym efektem, takie uświadomienie i, i wszczęcie jakichś poczynań, aby temu zaradzić.
Gdzie można znaleźć informacje, jeśli chodzi o właśnie tę kampanię?
Na naszej stronie Grupy Wolontarystycznej Agrafka oraz wydarzeniu dziewiętnaście dni przeciw przemocy i krzywdzeniu dzieci i młodzieży.